Cześć wszystkim, witamy Was serdecznie. Dziś odwiedził nas Andrzej. Cześć Andrzej.
Witam.
Andrzej będzie gościem 34. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Wysokiem Mazowieckiem, ale postanowił jeszcze do tego czasu zebrać do puszki. Mamy puszkę zarejestrowaną, zaplombowaną. Andrzej, przekazuje Ci puszkę i plakaty promocyjne do siebie do domku powiesisz.
Plakaty. I oczywiście ta puszka będzie stała u mnie w domu. I zapraszamy oczywiście widzów do wrzucania różnych kwot pieniędzy. Oczywiście różne kwoty pieniędzy i zagraniczne, i polskie. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy policzy te pieniążki i będzie ogłoszone, ile powiedzmy ja nazbierałem tych pieniędzy. I oczywiście będę w Wysokim Mazowiecku na przeciąganiu liny. Także zapraszamy wszystkich widzów.
Zapraszamy wszystkich serdecznie. Sztab Wysokie Mazowieckie 5744 będzie gościł Andrzeja. Do zobaczenia. Siema.
No, do zobaczenia.